Patrzę na to, co wokół się dzieje. Nieraz jestem przerażona, a nieraz serce me się śmieje, bo na naszych oczach proroctwa się spełniają. Choć jest coraz gorzej, ale te straszne czasy ku końcowi się mają, bo w dniach końca żyjemy. Szatan się wścieka, to z objawienia dwunastego rozdziału wiemy. Gdy patrzę na uchodźców, których wojną i nędzą z domu krwiopijcy wyrzucili, lub myślę o tych bestiach, co z udręczonych dzieci krew pili. Adrenochrom ten narkotyk się nazywa. Każdy to ich bestialstwo o pomstę do Boga wzywa. Tortury, nędza, głód i praca ponad siły. Czy człowiek, gdy o tym wszystkim wie, może być szczęśliwy? A ile nie wiemy, ile przed nami te gady jeszcze zbrodni ukrywają. I dlatego jestem szczęśliwa, że te szatańskie rządy końca dobiegają. Apostoł Paweł w liście drugim do Tymoteusza w trzecim rozdziale to opisuje. Spójrz, wszystko na naszych oczach się dokonuje. Nie próbują się nawet odnaleźć w tym świecie, w absurdalności tego wszystkiego, bo gdzie nie spojrzymy, nie ma nic logicznego. I to nie jest czas, abyśmy pięści na pomiocie żmijowe zaciskali lub poczuciu bezradności w depresję wpadali. Przecież te proroctwa biblijne wypełnić się muszą. Nasze łzy, protesty, krzyki rządzących nie wzruszą. I każdy z nas wie, że szatan naszą wiarę będzie dawał w próby, aby doprowadzić nas do duchowej zguby. Panie Jezu, nasz Zbawicielu, my czuwamy, gałązka już miękka, tą przypowieść o figowcu przed naszymi oczami mamy. Bardziej nad ciało czystą duszę do końca będziemy cenili. A gdy położysz kres rządom szatana, będziemy z Tobą, jako Emanuelem, w nowym eonie żyli.